Witam serdecznie. Dzisiaj trzy nastawienia mentalne, które pomogą Ci być lepszym, atrakcyjniejszym dla kobiet. Przede wszystkim, jak się spotykasz z kobietą, to nastaw się na to, że Ty nic nie musisz. Że nie musisz się z nią spotykać dalej, że Ty ją testujesz i Ty sprawdzasz, czy ta kobieta będzie dla Ciebie idealna. Jeśli masz przeciwne podejście, Ty się już nakręcasz, że to będzie Twoja dziewczyna, żona, kobieta na dłużej, niestety stresujesz się, bo masz zbyt wysokie oczekiwania co do tej kobiety. Inaczej, zbyt dużo wymagasz od tej kobiety w kwestii zainteresowania. Wyluzuj. Kobiety często inaczej podchodzą do facetów. Jak dziewczyna się z tobą spotyka, to na ogół ma takie podejście, no zobaczymy, co będzie z tym kolegą, czy on mnie jakoś sobie rozkocha, czy on jest fajny, czy nie. A ty się od razu napalasz na spotkaniu z kobietą, że ona powinna być twoja. Warto mieć inne podejście. Pomyśl sobie tak, czym ona mnie do siebie przekona? Zobaczymy, czy ona zrobi na mnie dobre wrażenie. Powtarzaj to sobie cały czas na spotkaniu, na randce z dziewczyną, a zobaczysz bardzo ciekawe efekty. Kobieta zacznie się łapać na tym, że sama cię podrywa, sama cię uwodzi, uśmiecha się do ciebie, prowokuje cię do rozwinięcia relacji, znajomości, albo staje się coraz bardziej ciekawa twoją osobą. Tylko powinieneś w sobie wyrobić tego typu postawę. Idę się z nią spotkać, pośmieję się, pożartuję, zobaczymy, czy ona jest w ogóle fajna, bo z wyglądu to może być, ale ja cenię kobiety, które mają poczucie humoru. Jak sobie tak zaczniesz wmawiać, że ten wygląd nie jest taki istotny, będzie ci łatwiej się z nią komunikować. Staniesz się facetem, który zacznie bardziej żartować, uśmiechać się do kobiety, a to wszystko przełoży się na dużo lepsze efekty, więc polecam wykorzystać. Bo jak się przyglądam waszym rozmowom, to tam na ogół jest straszna spina. Wy się nakręcacie na to, że ta dziewczyna już was musi lepiej poznać, pokochać, a w rezultacie ty się powinieneś pobawić tą interakcją, powinieneś się z nią pośmiać, pożartować i zobaczyć, czy ona w ogóle ma poczucie dystansu do ciebie. W sensie takim, że potrafi z tobą się pośmiać, mm, zabawnie poprowadzić rozmowę, odpowiedzieć ci, czy ona jest flirciarą, czy jest taką smutną dziewczyną, która się cały czas obraża. Więc wyczuj kobietę, czy ona jest fajna z charakteru, czy można z nią fajnie pogadać, czy jest responsywna. Jak nie jest, odrzuć, zaniechaj kontaktu i spotykaj się z dziewczyną, która cię po prostu lubi. To jest dokładnie tak proste, a często popełniacie ten błąd. Spotykacie się z kobietą, już sobie wmawiacie, że to będzie ta jedyna, najpiękniejsza, że ona jest cudowna, idealna. No i co się dalej dzieje? Nic dobrego. Rozmawiasz z kobietą, ale w taki sposób, gdzie ona wyczuwa, że ty już myślisz o kolejnym spotkaniu, yy, <laughs> albo jej mówisz, że chciałbyś mieć dziewczynę, albo pytasz, dlaczego ona nie ma chłopaka. Te wszystkie teksty są beznadziejne i ona od razu wyczuwa desperat, desperat, desperat. Trzeba tego kolegę olać, zostawić i poszukać samca alfa. No niestety, ale tak czują dziewczyny. Oczywiście no, większość kobiet ci tego nie powie wprost, umówisz się z nią, ona tam się do ciebie uśmiechnie, porozmawia z tobą, ale bardzo szybko zobaczysz, że kobieta Nie jest wcale tobą zainteresowana, nawet przestaje ci odpisywać, po spotkaniu, na spotkaniu gapi się w telefon, w sufit. Nie chce się skupiać na interakcji z tobą, bo masz zbyt dużą presję na to, żeby ją poznać. Odwróć to podejście, uśmiechnij się do dziewczyny, żartuj, komentuj w zabawny sposób. Sprawdź, czy ona jest fajna, czy jest responsywna i przede wszystkim spotykaj się z kobietami, które cię lubią, bo jeśli ona cię nie lubi, to po co ci w ogóle tego typu relacja? Co z tego, że ona jest piękna? To nic nie znaczy. Możesz sobie poznać naprawdę dużo pięknych kobiet, tylko one też muszą mieć fajny charakter. Warto o tym pamiętać. Kolejny problem, który często macie, to jest martwienie się o to, co się stanie na spotkaniu, czyli spotykasz się z dziewczyną i boisz się, że jak ją pocałujesz, to ona się odsunie. Musisz zrozumieć, że należy to potraktować znowu jako test dla kobiety, czyli jak ją całujesz, ona się nie chce pocałować, to ty powinieneś nabywać obaw, czy w ogóle masz się z nią jeszcze spotkać. I w tej sytuacji możesz dziewczynie powiedzieć: no ja widzę, że my się już kolejny raz nie zobaczymy, przestałem cię lubić, a ja myślałem, że jesteś fajną dziewczyną, myliłem się. Ty to się nadajesz tylko na koleżankę, nawet się całować nie potrafisz. Jak jej tak powiesz, zobacz, to ty jej pokazujesz, że ją odrzucasz i bardzo często, jeśli utrzymasz tą postawę, no to kobieta bardzo szybko zareaguje na odrzucenie i będzie się starała o ciebie o wiele bardziej. To jest to, na czym się naprawdę powinieneś skupić. W innym wypadku ciężko będzie zainteresować dziewczynę. Jest nawet takie powiedzenie: jeśli boisz się stracić kobietę, to ona nigdy nie będzie twoja. Ale jeśli nie boisz się stracić kobiety, to ona będzie twoja, bo sama cię będzie chciała zatrzymać. I to zdanie jest wyjątkowo istotne, tym bardziej jak jesteś za miły, za grzeczny, szukasz zainteresowania u kobiety na siłę, przejmujesz się tym, co powiedziałeś, nie jesteś wyluzowany, boisz się dotknąć albo dotykasz w taki sposób, jakbyś pytał, czy możesz. Ona to wszystko wyczuje. I zgadnij co? Często nie będzie zainteresowana kontynuacją relacji, bo dojdzie do wniosku, że za bardzo chcesz, za bardzo jej potrzebujesz. A kiedy robisz to tak po prostu, jakby ci nie zależało, kobiety świetnie reagują. Podam ci przykład. Siedzisz z nią na spotkaniu, ona coś tam ci opowiada, a ty nagle się z nią całujesz. Nagle ją pocałowałeś. I ona: ojejku, tak mi przerwałeś historię, a ty mówisz: będę ci przerywał historię. I nie tylko historię. I ona zaczyna się śmiać. To ta pewność siebie, ta wiara w siebie powoduje, że dziewczyna się ekscytuje i wciąga się w relacje. I teraz jeśli ty to wykorzystasz w praktyce, bardzo łatwo staniesz się facetem, który jest obiektem pożądania dziewczyny, bo jej się coś takiego jeszcze nie zdarzyło. W wielu wypadkach większość facetów za bardzo się czaiła. Kobiety to doskonale potrafią odczytać, jak ty się tam Czaisz z pocałunkiem, z dotykiem, tam powoli głaszcza się po ręce, ona to wyczuwa. Bądź pewny siebie, połóż jej dłoń na sobie, swoją na jej yy, ramieniu czy karku, uśmiechaj się do niej i powiedz jej, a teraz ci zrobię coś, czego nie lubisz. I ona się pyta co, a ty ją całujesz. Tego typu element zaskoczenia będzie dużo lepszy. I potraktuj to wszystko jako taką niepoważną zabawę. Może nie wyjść, ona ci może powiedzieć, że nie chce, że ma chłopaka. Słuchaj, wszystko jest możliwe. Ona też ci może odmówić, to jest naturalne. Natomiast nie przejmuj się jej wymówką. Jeśli to wszystko robisz w atmosferze zabawy, to nie będzie żadnego problemu. I ty też nie będziesz się spinał na efekty, że ona od razu musi się dać pocałować. Bo też w wielu przypadkach jest tak, że facet <laughs> całuje dziewczynę, ona odmawia pocałunku i potem już się wstydzi, krępuje znowu ją pocałować, bo znowu mu się wydaje, że będzie olany. W rezultacie to jest właśnie poprzez to, że masz zbyt wygórowane oczekiwania co do reakcji dziewczyny. Jeśli potraktujesz to jako niepoważną zabawę, gdzie kobieta może odmówić, ale za chwilę spróbujesz jeszcze raz, rozbawisz ją emocjami, to będziesz miał efekty. Dlatego w wielu przypadkach zamiast się koncentrować na złej reakcji dziewczyny, na tym, że ci odmawia, skoncentruj się na tym, żeby ją rozbawić, rozśmieszyć, pocałować. Nie chce, zmieniasz temat, rozmawiacie dalej, znowu ładujesz w nią pozytywne emocje, mija dwadzieścia minut, obracasz ją jak w tańcu i całujesz prosto w usta. I nagle ten pocałunek wszedł, pomimo tego, że na początku ona nie chciała, ale widzisz, to, że nie chciała, to często był test. Ona chciała zweryfikować, czy ty jesteś pewny siebie, czy ty dasz radę. I to jest bardzo warte y, przypomnienia, bo w wielu przypadkach na tym właśnie polegacie, na tych testach kobiety. Na tym nie jestem gotowa, nie teraz, poczekaj. I, i wtedy jak już się cały palisz od środka, gotujesz, ona to widzi. Dlatego dostaniesz kolejny test. Ale jak się uśmiechniesz i powiesz kobiecie, no niestety, straciłaś u mnie szansę, zauważysz ciekawą reakcję. Przetestuj to w praktyce, bo jestem przekonany, że będziesz zdumiony, jak kobieta reaguje, kiedy wypracujesz w sobie takie podejście. W tym tygodniu możesz pobrać mój nowy kurs do czwartku do północy, pięćdziesiąt procent taniej jeszcze. Jak pisać wciągająco do kobiet, jak pisać emocjami, ten najnowszy materiał i jak uzależniać kobiety pisaniem. Polecam, bardzo wartościowa wiedza, bez której nie zbudujesz związku, nie utrzymasz relacji i nie wciągniesz nowo poznanej kobiety w wymianę wiadomości S M S, które prowadzą do spotkań i do rozwoju relacji. Pobierz sobie cały ten materiał, bo niestety w czwartek podnoszę cenę dwa razy do góry. Wejdź w poniższego linka kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez P S i pobierz materiał jeszcze dwa razy taniej do czwartku do północy, a zobaczysz niesamowite rezultaty.
Tak dobrego materiału na temat pisania jeszcze nie nagrałem, a w środku znajdziesz metody, sposoby, patenty na to, jak szybko wpłynąć bardzo silnymi emocjami na kobietę, kiedy do niej piszesz. Zacznij ją wciągać w pisanie, a zobaczysz konkretne efekty. Bez problemu będziesz umawiał spotkania z dziewczynami i rozwijał relacje dzięki metodom, które prezentuję poniżej. Każdy z Was powinien zobaczyć ten materiał, a niestety w czwartek podnoszę cenę dwa razy do góry. Warto skorzystać, polecam, bo jestem przekonany, że ten kurs zmieni Twoje podejście do pisania z kobietami w absolutny sposób. Korzystaj, bo naprawdę warto.